Hejka wszystkim, tutaj Daria i witam Was na naszym kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wyjdzie ze mnie najgorszy Grinch ever. Serio. Jeżeli jesteście z nami na bieżąco, to wiecie, że Oliwka to ogromna fanka Friendz, ekipy Czajnika, czyli samego Czajnika, Kini, Wiki, Werki, Daniela, Ostrego, Justka I, I tego jeszcze takiego od piłki nożnej, tak? No ja normalnie powiem wam, że podświadomie to ja też się staję ich fanką, no bo w końcu jeżeli y, słucha się ich piosenek, ogląda się ich odcinki, no to chciał, nie chciał, y, no wychodzi na to, że ja jestem również fanką Friendz, ale nie, mega fajnie się to ogląda, no i wiecie, że y, wypuszczali nowe piosenki, był nowy drop, czyli że paczki, jakieś nowe rzeczy i koncert w ogóle, wielki finał tego całego ich przedsięwzięcia, y, czyli Daily. No i Oliwka oczywiście zamówiła sobie jednego boksa. Był chyba normalny, był premium i był jeszcze jakiś ostatni, taki deluxe chyba, czy exclusive, coś w tym stylu. I Oliwka wybrała sobie tego premium za dwieście coś tam złotych. No i słuchajcie, ten boksik przyszedł do nas już dwa dni temu, ale... No i właśnie teraz będzie to o tym Grinchu. Słuchajcie, może ja usiądę. A tam w salonie Stasiek właśnie z Dawidem słucha tej nowej piosenki, Czerwone, Czerwone siedem, tak? Czy coś w tym stylu? Ja jeszcze nie słuchałam, bo od rana te nowe piosenki latają po sieci w ogóle. My w tym boksie mamy oczywiście płytę, tylko że my nie mamy na czym jej odsłuchać, więc będziemy musieli jechać do taty Dawida, bo on ma taki sprzęt, gdzie można włożyć płytę. E, ale sama ta płyta będzie taką bardziej wartością kolekcjonerską dla Oliwki. Ona pewnie sobie tutaj będzie szykowała jakieś miejsce, no ale zaraz. Ten boks u nas jest, a Oliwka myśli, że go nie ma. Dlaczego myśli, że go nie ma? Bo ja ją wkręciłam. Tak, wiem, matka Grinch. Na sto procent po prostu. Jak można tak zepsuć niespodziankę? Ale jest piątek, mamy koniec tygodnia, a ja w tym tygodniu nic nie odwaliłam, więc wymyśliłam sobie, że powiem Oliwce: Oliwia, bardzo mi przykro, ale kurier jakiś w jakiś po prostu sposób zgubił twoją paczkę z Friendz. Dzisiaj mamy piątek, weekendu początek, słuchajcie, i to jeszcze jakiego mega długiego weekendu, dlatego że Oliwka w poniedziałek ma wolne takie dyrektorskie, więc będziemy się lenić w domu, znaczy lenić, jeżeli to tak można nazwać, aż do wtorku i szkoła dopiero w środę, co mnie mega, mega cieszy, bo w tym roku po prostu ta szkoła to mnie przygniata, a co dopiero Oliwkę dosłownie, ale słuchajcie, ten tydzień szkolny był mega, mega dobry i ja wam mogę pokazać nawet ostatnie Oliwki oceny w dzienniku. Ja jestem przeogromnie dumna po tych dosłownie, wiecie, naszych trudach, yy, wpychania do głowy, powtarzania, tłumaczenia, no to powiem wam, że ten tydzień to jest po prostu rewelacja, mało powiedziane. I dlatego ta dzisiejsza, dzisiaj to otworzenie tej paczki od Friendz, czyli od swoich idoli, no to będzie po prostu idealne zakończenie tygodnia i taka ogromna, przeogromna nagroda, będzie wielka radość, no i jeszcze weekend, więc wszystko, słuchajcie, tutaj wszystko do siebie idealnie pasuje, więc ja jako Grinch może zrobiłam trochę złą rzecz, że przedłużyłam to otwarcie o dwa dni, ale no dzisiaj to jest najlepszy moment. Zobaczcie sami ostatnie oceny Oliwki na dzienniku.
No po prostu rewelacja. No kurczaki, no nie mogło być dosłownie lepiej. Mega, mega jestem z niej dumna, bo wiem, ile y, po prostu pracy w to wkłada codziennie i my tak samo, żeby ją wspomóc. Powiem wam, że to z matematyki, no to tak jeden temat, za chwilę już jest następny przerobiony, y, potem następny, z tamtego kartkówka, a tutaj już nowe coś, no to dosłownie można oszaleć. Dosłownie. Ja się czuję, jakbym wróciła do szkoły i wiecie, że ja to zawsze byłam taka, że y, jakby, no powiedzmy taka, nie, nie wiem, bo to może cringe'owo, no taka, no ja nie jestem poważna, okej, ale no dosłownie się czuję, jakbym była rówieśniczką z Oliwką i, i razem z nią przechodziła przez te wszystkie tematy, ale dobrze, że rówieśniczką z większym doświadczeniem y, szkolnym, więc ja jakby mogę, wiecie, y, troszeczkę ją wspomóc. A jeżeli chodzi o Friendz i o boxa, no to uwaga! No i słuchajcie, oto jest tutaj boksik od Friendz i to będzie po prostu idealne, idealne, tak jak mówiłam na dzisiaj. No i Oliwia myśli, że ta paczka jest poszukiwana w sortowni, w magazynach od kurierów i tak dalej, i tak dalej, no bo przecież muszą do tego dojść, gdzie ona się zawieruszyła, bo takie rzeczy też się ogólnie zdarzają, więc yy, spokojnie. No i y, ja powiedziałam jej, że no na bank ją znajdą, żeby się nie przejmowała, a, a jakby paczka... I te, słuchajcie, ale nie, ja tak nie mogę. Ja jej powiem, ja się przyznam, że ja ją wkręciłam, moi drodzy, bo mogłabym przecież powiedzieć, że kurierzy ją znaleźli na tym magazynierzy w sumie i że ją dzisiaj przywieźli, kiedy ona była w szkole, tak? Ale nie mam serca, jeżeli już coś wymyśliłam głupiego, to ja się przyznaję do tego w stu procentach i biorę odpowiedzialność na siebie, ja powiem, że ja ją wkręciłam. Ona będzie może minimalnie zła, ale jak to zobaczy ludzie, no to gdzie ona będzie zła? I słuchajcie, to jest wszystko zaklejone i ja nawet nie myślę o tym, żeby to odkleić tutaj. Za, zaplombowane naklejeczką Friendz. Jedynie co, no to widzę tutaj coś z boku, ale no tutaj całą przyjemność otwierania zostawiam oczywiście Oliwce. I ten boksik, w ogóle to jest nasza druga paczka od Friendz i ten boksik jest mniejszy. I ja mam wrażenie, że Oliwia dosłownie zacznie nawet kolekcjonować te, te kartony, wiecie, z podpisem. O, ja tu tak, a on mi tu tak. I teraz ten tak, a ten mi tak. Czy to jest prank teraz na mnie? Udało się. No i patrzcie, właśnie w tym miejscu ta paczka będzie sobie stała i czekała na Oliwkę, bo od razu jakby po wejściu tutaj, no to coś się zadziało na tym biurku, prawda? No coś tam, coś tam jest, no dynki są, komputer stoi, ale no to jest po prostu najlepsze. Jeżeli Friendz, no to oczywiście jakieś challenge, jakieś wyzwania, jakieś Bo ogólnie podsumujmy to, mega fajne rzeczy i ja nie wiem, czy uda mi się zrobić to, co ja sobie wymyśliłam w głowie, ale muszę iść po coś do salonu, bo mam taki fajny automacik. Friendz, wiadomo, ma swoje kolory, każdy tam członek ma jakiś kolor i ja chciałam, i takie kuleczki mam niespodzianki i gdybym znalazła te kuleczki w każdym kolorze, to mogłabym ułożyć Oliwce, albo nie, ona by losowała, jak przyjdzie, bo to będzie, wiecie, oprócz tego, że piątek, że weekend i w ogóle, no to zróbmy sobie jakieś wyzwania, dosłownie wcielmy się w tą ekipę Friendz, żeby fajnie zacząć ten weekend, żeby było miło i, i żeby właśnie ta Oliwka dosłownie się zresetowała, wychillowała po tym tygodniu szkoły, który był mega, mega super, jeżeli chodzi o oceny, bo jeżeli chodzi o przygotowywanie do tego wszystkiego, no to może troszkę mniej super, ale jak widać, praca się opłaca. Mój idealny plan niespodzianki niestety legł w gruzach, słuchajcie, bo ja myślałam o tym, ja myślałam, że tam są naprawdę różnokolorowe te bobki i wtedy mogłabym, to, to wiecie, tak jak napis Friendz idzie, to tak. I ja nawet wzięłam halloweenowy boksik w ogóle, z którym zaspaliśmy na maksa, żeby go otworzyć. No ale ja tutaj nic nie stworzę, totalnie mi nic to nie... Chyba że... F, R, I, E, N, D, Z, siedem. siedem kulek. siedem kulek z automatu i zobaczymy po prostu, co się wylosuje. To będzie taki pierwszy challenge e, friendsowy na dzisiaj, na, na dzisiejszy piątek. Spędźmy ten dzień jak Friendz, czyli dużo challenge'y, dużo fajnych rzeczy, dużo fajnych wyzwań i, i fajny po prostu czas razem. Jeżeli chodzi o koncert, to zastanawialiśmy się, czy kupić bilety, bo ci, którzy zamówili tego boksa, dostawali wcześniej informacje i mieli jakby link do strony z biletami i wtedy mieliśmy jakby pewny zakup, ale niestety w tym terminie nie mogliśmy na niego jechać, słuchajcie. I ja mam nadzieję, że to nie jest tak, że to jest pierwszy i ostatni koncert jakby na zakończenie całego daily. Dajcie znać, co o tym myślicie. E, ale no mam nadzieję, że się wybierzemy, bo no nie tylko Oliwia, ale Stasiek tak samo. W ogóle Stasiek jest <laughs> wielkim fanem Daniela. Daniel to jest brat czajnika i on w ogóle ma przypisany chyba kolor fioletowy, więc jakby tutaj matchinguje ze mną też. Więc dobra, e, którą my mamy godzinę, moi drodzy? Sprawdźmy to. Mamy godzinę jedenastą jeden. Słuchajcie, jak wam się podoba mój jesienno-duszkowy kejsik? Dajcie znać, co o nim sądzicie. Zmieniłam sobie, no bo przecież klimat jesienny, niedługo będziemy robić It's Time! Przepraszam wasze uszy, serdecznie was naprawdę przepraszam, ale no już niedługo i pierwszego oczywiście już tutaj będzie wszystko świąteczne. Mało tego, ja planuję, w ogóle pierwszy raz nam się to przydarzy i tak wymyśliłam, że to będzie idealny czas, bo mieliśmy jechać, tu jakiś wyjazd uciekł, tu coś, tu w ogóle Dawid się nam rozchorował. Jedziemy w góry na Mikołajki, to będzie tak mega klimatycznie i tym bardziej, że ja wiecie, stuk puk w pogodę długoterminową, a tam śnieg! Więc jeżeli to by były Mikołajki ośnieżone, no to ja oszaleję ze szczęścia.
Dobra, moi drodzy, a słuchajcie, gdybym zrobiła takiego myka, że jak Oliwia zobaczy tą paczkę, to ja mam tutaj taki boks inny po słodyczach ogólnie i słuchajcie, ja w tym boksie tam zapakowałam jakieś pierdółki, w ogóle Boże krówki, e, hot dog, ale jako żelek, e, tutaj są jakieś małe paczuszki żelek, e, fasolki jelly, belly beans, ale w dobrych smakach, same dobre smaki. E, tutaj mamy Yumi Yumi, poczekajcie. Tutaj mam jakieś o, chyba ostre nachos, nachos hot blue. No, no raczej tak, raczej ostre. Dobra, tutaj jest hot, dobra. Yy, mam tutaj takie strzelające orężatki jakby, takie posypki. Jakieś jajo czekoladowe, randomowe. Bransoletkę z takiego czegoś i słuchajcie, ja jej zaproponuję wybór. Zaproponujemy Oliwce wybór boksa w ciemno i albo wybiera boksa od Friendz, albo tego boksa w ciemno i ja powiem, że tutaj może być wszystko. Ej, nie. Bo ja dzisiaj mam, ja, ja dzisiaj jestem strasznym Grinchem, gorszym od Dawida. Wiecie, co ja wymyśliłam? Poczekajcie. Gdyby przepakować boksa od Friendz w tamtego, a zawartość tego w boksa od Friendz, no to ona wiadomo wybierze Friendz, a tam by nie było zawartości. Matko, dlaczego ja dzisiaj jestem taka, Boże, jestem wredna dzisiaj dosłownie. I ja nie wiem, czy ja tego nie zrobię, wiecie? No, jestem pewna, że wybrałaby tego boksa, ale dobra. Już nie, nie róbmy jej więcej, wiecie, zamieszania w głowie. Po prostu zaproponuję jej tego albo tego boksa, tylko powiem, żeby naprawdę, ale to naprawdę dobrze się zastanowiła. Może ona tak pomyśli, że ja tak zrobiłam. Ja mam jeszcze naprawdę sporo czasu na wytworzenie w tej głowie wielu creepy scenariuszy na tą biedną Oliwkę dzisiaj w piątek, bo kończę o trzynastej trzydzieści pięć, więc dajcie znać, co byście zrobili na moim miejscu, żeby ją sprankować. Zamienilibyście te zawartości? No i jeżeli słuchaliście nowych piosenek z płytki Friendz, no to dajcie znać, która jest waszą ulubioną. Podjechałam do Lidla na szybkie zakupy, a po zakupach jadę po Oliwkę prosto do szkoły. No i w sumie jestem mega ciekawa jej reakcji. Oliwia, weź ty mi powiedz proszę, jest piątek. Dlaczego dzisiaj tak wolno?
No bo weekend.
No ale wolno się przebierałaś, ile musiałam w ogóle na ciebie czekać.
A.
Słuchaj, mam dobre wieści. Kurier znalazł twoją paczkę od Friendz.
Gdzie była?
Ona jak były takie, jak to się nazywa? No ja to się nie znam na takich magazynowych rzeczach, ale jak paczki idą do busa, nie?
No.
No to ona spadła i pod taką rampę, ale przywiózł ją. No, przywiózł ją.
Wreszcie.
Jest opóźnienie, ale no normalnie dzisiaj, ale słuchaj, dzisiaj to jest idealny dzień. Cały tydzień minął, długi weekend przed tobą, dobre ocenki wpadły, no idealne po prostu rozpoczęcie weekendu. No i nowe piosenki jeszcze są.
Mhm.
No więc podejrzewam, że wrócimy do domu i będziesz wszystkich słuchała. No dobra, to Jedziemy. Dobrze, że ten kurier znalazł tą paczkę, nie?
Mhm.
Teraz będzie najgorsze. Oliwia poszła do łazienki, a ja się muszę przyznać, że to wcale nie kurier zgubił jej paczkę, tylko raczej, że ja ją przetrzymywałam. Witam, proszę bardzo. Ale stop, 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 stop. Zanim jej dotkniesz, mam dla ciebie ofertę. Wybierz paczkę w ciemno i wybierz ją mądrze.
Dobra.
Ta czy ta?
Ta, oczywiście, że ta. Nie ma opcji, że coś innego.
Okej, ale wybierz mądrze. Ale nie, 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 nie. Be, bez tą na pewno wybierz mądrze, Oliwia.
Tamta. No nie wiem to.
Co ci intuicja podpowiada?
Że wyjąłeś z tego i tam włożyłeś.
Tak ci podpowiada intuicja? I że ja bym była do takiego czegoś zdolna? Naprawdę tak myślisz? To chodź, ja ci powiem, do czego ja bym była jeszcze zdolna. To nie kurier zgubił twoją paczkę.
O ty.
To ja ją przetrzymywałam. Ale dlaczego? Dlatego, żeby był idealny piątek, idealny początek weekendu. Zobacz, dzisiaj jest wszystko. Fi- nie, nie finał, y, że dzisiaj czajnik piosenki puścił. Y, dzisiaj otworzysz paczkę.
No dobra.
Y, długi weekend się zaczyna. Czy nie jesteś na mnie zła?
Nie.
I powiem ci jeszcze coś. Chciałam to przełożyć, bo myślałam, że tak wybierzesz, że pomyślisz, tak właśnie, zobaczcie, wszystko się sprawdza. No ale teraz oficjalnie możesz robić unboxing. No i my chętnie zobaczymy, co jest w środku. A gdybyście się zastanawiali, dlaczego Oliwka jest dzisiaj na galowo, no to dzisiaj mieli akademię z okazji tam jedenastego listopada, no bo wiadomo, że nie będą wtedy w szkole. Dobra, naklejeczka.
No musi być ładnie zdjęta.
Oj, oczywiście, że musi być ładnie. Z jaką precyzją i z jaką dbałością. Żeby czasem...
A ją sobie przykleję. Bo to jest z rąk kogoś z Friends może.
Tak myślisz?
Może być.
Dobra, to czekamy. Czekamy, czekamy. Oho, naklejka odzyskana, pokaż. Jest naklejeczka, słuchajcie, Friends. I uwaga.
Oh my god.
Ło, fajne.
Płyta.
Płytka. Mega fajnie. W ogóle mega mi się podoba ta grafika na tej płycie. Co dalej?
Nie możecie tego przeczytać.
Autograf... Jak nie? Autografy wszystkich są w ogóle. Mega fajnie. A tutaj?
Wydrukowane.
Do jutra, Goat, Friends, y, Friends siedem, wszystkie oczy na mnie. Jak, o Boże, nie. Jak ta lala, jak, jak ta lala. Y, jak to jest? Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała, tak? Jak ta lala. Matko jedyna. Ja już znam na pamięć to. Zrobiłem to.
A to co to jest?
Czerwone siedem z palionem. Czaisz to?
Yy, możesz mi to zeskanować?
A to tam jest coś do skanowania?
Tak.
Pokaż, co to jest. A tutaj?
Nie, przecież tego nie możesz pokazać.
Poczekaj. Mamy dodatkowy film dla ciebie. Dobra, to zaraz sobie to zrobimy.
Ja to przyczepiam.
Jeju! Magnesik, no to słuchajcie, magnes, to ja wiem, że on zaraz tam będzie na tablicy.
A to co to jest? Sticker pack.
Ej, no naklejki. Jaka fajna!
Ale super!
I tu naklejka.
Ej, i to nie jest Friendz siedem, tylko Friendz, ale siedem jest jako z, tak? Matko jedyna. Ja tu się jeszcze muszę... Ej, ile?
Taka naklejeczka.
Mega fajnie.
Uhu!
Ej, dużo tego! Mega dużo.
Takie.
Okej, z autobusem.
Takie.
No super te. Wszystkie w sumie są super.
Takie.
Mhm. Telefon i to.
Takie. Takie.
Fajne. I popcorn super.
I takie.
To nawet można sobie w ramkę włożyć, Oliwka. Zobacz. W taką mniejszą. Koszuleczka, jej! Ja to myślę, bo tutaj były dwie opcje rozmowy na temat tej koszulki, nie? Że ona wpadnie w taką wielką antyramę, jak jest Pushin, i ona będzie nam tutaj, znaczy Oliwce, dekorowała pokój.
Tak. Tak.
No i jak wrażenia? Cieszysz się? To teraz, wiesz co ja proponuję? Może Kuromi albo ta niższa półeczka wyjedzie stąd i zrobisz sobie półeczkę Friendz.
Kuromi. Kuromi. Kuromi wylatuje.
Wylatuje Kuromi, Friendz pokonało Kuromi.
A co jest w tym pudełku?
Yy, losowe słodycze. Miała, miałaś wybór, słuchaj.
O!
A wiesz co ja mam do ciebie teraz? Mam dla ciebie challenge, bo ja stwierdziłam, że jak dzisiaj jest piątek, zaczynasz... Yy, o, no i po jajeczku.
Jajko się stukło.
I słuchaj, jeżeli jest dzisiaj piątek, zaczynasz długi weekend, dużo wolnego będzie i dużo fajnego.
No, no, no.
I przyszła paczka od Friendz i ja ją przetrzymywałam. I dzisiaj ją otworzyłaś oczywiście. To dzisiaj sobie zrobimy piątek Friendsowy, czyli odpalimy sobie oczywiście nowe odcineczki, ale ty musisz challenge jakiś zrobić przecież, więc teraz proszę otworzyć ten automacik z Hello Kitty i musisz wylosować siedem kul, bo jest F, R, I, N, D, Z.
Który? Okej. Okej.
I zobaczymy, czy cokolwiek kolorem albo pierwszą literką nazwy na przykład pasowałoby do nazwy Friendz.
Będzie pasować.
Więc siadaj sobie tutaj na kapibarze i dawaj, obkręcaj siedem kulek. Ja poproszę kuleczki tutaj do mnie. Wszystkie różowe, słuchajcie. A słuchaj, bo bardzo dużo było pytań, ulubiona osóbka z Friendz?
Trzy. Wera.
Vera.
B.
Słuchajcie, mamy, da- mamy Daniela.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
siedem. Mamy Daniela, mamy czajnika i mamy Kinię. Różowa jest Kinia, nie?
Mhm.
Dobra, widzicie? Nawet to ogarniam, więc tutaj y, brawo dla mnie. Lovely weather, coś tam, coś tam. Kto słucha indyjskich piosenek jadąc do szkoły?
Lovely weather.
My! Ring, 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 ring.
Ring, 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 ring. <laughs> Na długopis, na długopis, bo ma dziurkę w dupce.
<laughs> Dobra, mamy Kuromi. O, mega fajnie, można sobie założyć.
W dupce.
W dupce mają otwór, teraz będzie czajnik.
Cinnamo.
No dobra, ale czy, czy da się jakoś dopasować postacie z Sanrio do ekipy czajnika?
Roll. Też na... Ma,
Ciężko. Kuromi na Kinia. No ale Kinia jest różowa, tak? Co jest dalej?
My Melody Kinio.
My Melody?
Mhm.
Tu mamy czajnik, no to by był czajnik.
Czajnik.
A ten? Kuromi jako kto?
Y, Daniel.
Jako Daniel Kuromi? No dobra, lecimy dalej. O! To jest te, ta taka dziewczynka, ale nie wiem. Ona mi do Werki by pasowała. Pokaż tę dziewczynkę. Patrzcie.
Nie, bo Keropi.
Albo do Wika, słuchajcie, może. Ona ma takie włosy troszkę. Takie, no wiem, że ma troszkę bardziej rude, ale co dalej?
Nie, to musi być tak. Kinia i y, czajnik.
Ej, ja cię kręcę, pokaż jaki matching! Zobaczcie tylko! Kinia i czajnik. Ej, no przecież Kinia ma ten różowe włosy jedną stronę.
No tak.
Jakie turbo słodziaki!
To nie wiem, dla kogo może być.
Je, ja cię kręcę! Tu Hello Kitty różowa.
To Kuromi Daniel.
Hello Kitty może być ich kotem! Zobacz, jaki matching!
O! A mi
Pum pum purin z ostrym właśnie. No to słuchajcie, dało się coś dopasować. No najlepszy matching to tutaj zdecydowanie jest czajnik z Kinią i z kotem. A koty są teraz dwa, a nie ma drugiej Hello Kitty?
jest Marvel?
Ej, nie ma drugiej Hello... Nie ma, nie ma. Dlaczego pani zapomniała dzisiaj kosmetyczki swojej?
A po co mi dzisiaj było?
A pokaż zawartość swojej kosmetyczki. Co się nosi w kosmetyczce w czwartej klasie, Oliwia? Róż, eyeliner, rozświetlacz. Co się nosi?
Mgiełka.
Mgiełeczka. O, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Nie, już nie, już nie, już nie. Ale ładnie pachnie, mi się podoba. I ta czekoladowa też mi się mega podoba.
Boże, myślałam, że tu jest
Co? Nie, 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 nie. Co dalej mamy w tej kosmetyczce z czwartej klasy, kupionej w Sinsay? Okej, and... O, już y, zrobiłaś sobie ten, kustomizację. To nie jest zwykła kulka i dezodorant w kulce po prostu. To co, zadowolona z takiego początku długiego weekendu? Bo ja, ja jestem bardzo zadowolona. Oliwia! Weź sobie magnes przyczep, bo... Z... Nie, ja ją sieknę, serio, sieknę. Ej, nie, ja cofam to, ja zgłupieję tutaj z tobą w ten długi weekend. Daj mi te chusteczki, wsadź je do tej. Zobaczcie, tutaj już jest. Dziękujemy za zakup. Jesteś prawdziwym gołtem, więc tu dawaj ten drugi magnes.
Goat, goat, gramy w to do upadku, rzut zaczyny, podam na wrotku, każdy...
Drugi. Ej, ja to bym chciała usłyszeć piosenkę indyjską Jingo Lingo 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 w wykonaniu ekipy Czajnika. Hit sezonu by był. A teraz pozdrowionka. I jeżeli nie widzieliście odcinka, kiedy Oliwka wcieliła się w rolę Zoe z K-pop Demon Hunters, no to koniecznie go nadróbcie, a ja tutaj losuję, zobaczymy, kto skomentował. No i uwaga, pierwsze pozdrowienka, pozdrowienka lecą do Martyny Rozmus, pozdrawiam. Kolejne pozdrowionka polecą do Juleczka, Jul, Juletta, Juletta, Juleczka, Juletta. Okej, pozdrawiam z całego serducha. Kolejne pozdrowionka polecam do Olgi Neweś. Pozdrowionka dla ciebie. Oliwia, nie trzęść aparatem, okej? Jak ja pozdrawiam. Marcin Balcerowski. Pozdrowionka dla ciebie. Mam siostrę, ma dwa lata. Ojej, no to, to tą siostrzyczkę malutką też pozdrawiam. Kolejne pozdrowionka Justyna S T dziewięć K T. Pozdra- pozdrawiamy.
Estepa Tibu.
A to też leci tam na tablicę? No zobaczcie, to zaraz tablica się nam cała zmieni. Ja zaraz wam pokażę efekt. Dominika N sześć T. Pozdrowionka dla ciebie, kochana. No i ostatnią osóbką, jaką pozdrowimy, to będzie Agnieszka Dyk. Pozdrawiam i pozdrawiam wszystkich oglądających i jeżeli chcecie być pozdrowieni na następnym odcinku, to wystarczy, że skomentujecie, a ja zawsze pod koniec odcinka robię losowanko i pozdrawiamy, więc mam nadzieję, że... Oliwia, zgaduj, jaką piosenkę tańczę.
My Little Soda Pop.
O, Stasiek, no, no i to słuchajcie, zaczynamy weekend i życzę wam...
O Jezu. Dobra, będziecie pływać. Tum, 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 latać. Tu, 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 tu.
Życzę wam wspaniałego weekendu, moi drodzy. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście z nami. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!
Idę pokazać jeszcze tablicę. Zobaczcie, mamy to, mamy magnesik i mamy karteczkę.
Ej, poczekajcie, bo mamy jeszcze ja, jedno, kilka jeszcze.
Mega super. Co? Co trafiło? O, My Melody!
Jeszcze kilka tego takiego do jajek.
Piękna!
Może trafimy kota.
Ogólnie jakby co, to to było w Biedronce i mega fajne te, te figureczki.
Nie mieliście. No.
Co? Nie mieliśmy, proszę.
Ale sorry. Się zblokowało.
Ej, Stasiek, zobacz jak ty fitujesz. My dzisiaj nagrywamy o czajniku, a ty jesteś w Palion Stylu, a Palion nagrał z czajnikiem.
Dobra, poczekajcie. Może będzie...
Dobra, uwaga! O. O.
To taki trochę ostry. Ej, bo zniszczysz, Stasiu.
Dobra, to wy sobie otwierajcie, a ja...
Poczekaj, ostatnie, ostatnie jest!
No dobra, okej.
Werka!
Ej, idealnie! Ona nawet miała taką metamorfozę na zielono, co?
Mhm.
No dobra, to przebieraj się pani, bo tak na galowo, no chyba, że to miało być takie, wiesz, galowe otwieranie boksa friendz.
Tak. Miało być.
Na poważnie.
Tak.
Tak jest. To papatki.
Pa.
Widzimy się w kuchni niedługo na obiedzie. Pa, nie, nie odchodź za daleko. Widzimy się już niedługo w kolejnym obiedzie.
Goat, go.
Pa!